Albo i nie. Dobra, jest spoko.
Okej.
To gdzie oni wszyscy są? Schowali się przed nami.
Nie wiem, ja idę na solo topa, nie?
Kurwa, ale mam wielką głowę.
I tyle po naszym planie, co? Chytrym. Dobra. Pchamy tą wieżę.
Pokaż, odwróć.
Czemu nie pchacie wieży?
Tam.
Nie rozumiem tego. Aha, bo oni tu są. O kurde. Jogurt, wracaj, wracaj. Wracaj, bo nas...
Daję. Aha, pierwsza krew dla mnie.
Dobra, mamy tego, mojego szkraba. On będzie dobrze ich bił. Oj, uciekła, kurde. No powiem wam, wynik niezły. Dobra, jogurt, idziemy na bota. Jesteś tam?
Tak.
Dobra, to chodźcie tylko topa gramy, nie? Bo w sumie gramy for fun.
<laughs> Tylko topa.
Ja sobie itemów nie kupiłem, nie? Byłem w bazie, ale itemów nie kupiłem.
Boże, tego streama ktoś potem będzie oglądał. <laughs> I powie, co oni robią.
No gramy for fun, nie? Z widzami. No wybrałem byle co, żeby było fajnie, śmiesznie.
Dobra.
O kurde. No ładnie mnie załatwili, powiem wam. Dałem się zbajtować.
Katarina, dajesz.
O, jogurt, ładnie widzę, że coś tam bijesz. Poszła. Jakie mamy wysokie levele, co?
Nie czuję tego niestety, tej odległości, kiedy mogę coś zaczarować za coś, nie?
Jest takie coś, że może ci wyświetlać na ekranie odległość, wiesz?
To czemu nie jesteś na midzie?
No bo pomyślałem, że jak akurat idę, to sobie się przejdę tędy, nie? Już wracam, wracam.
A co na to? Jeszcze im podpowiada, nie? Co za panciak.
Dobra, atakujmy, atakujmy wieżę. Bo mamy szkraba mojego. A kurde, zginął. Zabili go, znaczy się. Dobra.
Ej, no Varus, co on robi, Varus? Robi tylko top.
Nie miał być wcale tylko top, tylko myśmy powiedzieli, że akurat idziemy na topa. Przecież to nie znaczy, że mamy grać. Jak ktoś wpadnie na pomysł, że nagle wszyscy na bota, to wszyscy na bota, nie? Jogurt ma tam swój pojedynek z typem. O, ale dzidą dostał.
Lol. To ja dostałem, nie?
Jak tam, jogurt, idzie ci walka z Varusem? Oj.
Aj.
Po co się pytałeś?
<laughs> Co to w ogóle za postać jest, Panciak, co ty masz jakąś głupią? Skąd ty bierzesz takie postacie?
Heimdinger.
W promocji była czy co?
Wodogłowie.
To jest Heimigar z jakimś tym? Skinem?
No. Jaki jest skład chemiczny małżeństwa? Mało zasad, dużo kwasu.
Tak mówi?
No.
Dobra. A jogurt ciśnie mida. Jest nasz wojownik, jogurt. Tak, jogurt, jesteś dzielnym wojownikiem?
Yes, I am.
Dziwnie ci czempioni. Raka bije z bananów, Ezreal bije z bananów, Diana bije z bananów.
No nie mogę użyć skilla. Na wieżę.
Bo nie da się na wieży używać skilli.
Nie? Aha, to wiedzieć.
Nie. <laughs> Dobrze wiedzieć, co?
Zajebiście.
O, ładnie. Mamy to, panowie.
Goni mnie ktoś.
Pchamy wieżę. O, tylko jogurt się wyłamał. On ma inny plan.
Odpoczywa.
Dobra.
Dobra, pora się wrócić, kupić jakieś itemy.
Mhm. Kurde. Co to jakieś pułapki ktoś nastawiał.
I gramy tylko na jedną linię, nie? Bo w sumie tak...
Nie no, czemu gramy? No, można na więcej grać. Jak ktoś ma ochotę z nich na przykład iść normalnie, to niech idzie.
Nie no, widzisz, że czterech jest u góry, nie?
No wiem, no bo jak będzie nas czterech u góry, to oni nie mają szans tam w dwójkę, nie? Ale jogurt może mi dacisnąć, on tam będzie walczył z wieżą.
<laughs>
I od razu się nauczy grać mniej więcej, nie?
No, last hitować się nauczy.
O, idzie do ciebie Mordekaiser.
Oj, ale mi kurde ktoś przywalił, powiem wam.
Ale wiesz, że przy mnie masz zwiększoną regenerację życia.
To dobrze, bo mam 23 aktualnie, nie wiem, czy to dużo, czy mało.
To zobacz. No ja też mam 23. Bo mój pasyw daje 15 regeneracji zdrowia i członkom drużyny i wieżom.
I wieżą!
Tak.
To możesz stać przy wieży i ją uleczyć?
Tak. To jest jedyna postać, która może leczyć wieżę. Stając przy nich. Przy niej. Uważaj.
No właśnie teraz dopiero zauważyłem, cofnąłem się nawet chwilę. Kawałek znaczy, ale to przypadkiem było. Nie miałem zamiaru się wcale cofać.
Uważajcie na Dzidunidale.
Ło, ładnie.
Jest to taka fajna gra for fun jest, nie?
No, ja się bardzo fan, a nie wiem jak oni.
<laughs> Ja mam 10 asyst, nie?
<laughs> A ile mam killi? Jednego i 10 asyst też. Kto to wszystko zabija?
Katarina pewno. No.
Dobra, pchamy, co?
No. Era ja.
Dobra. Dajecie go, ulti ma na sobie.
No niech się, kurde, niech się to skończy. Ile może takie ulti działać?
Żyję.
Masakra jakaś.
Żyję.
No, od tej księżycowej babki.
Nie, to było moje ulti.
To było twoje. Myślałem, że od niej, bo było, że mnie zabiła tam, czy coś.
Aha. To byłem ja. Ona była na asyście.
Nie wiedziałem, mogłem może przy panciaku, jakbym stał, to może bym akurat przeżył, bo bufa bym miał. A ty, jogurt, jak się trzymasz?
Wątpię.
Ja tam próbowałem coś wam pomóc, ale padłem od strzała.
Padł przy nas.
Na 8 levelu, nieźle.
To jak chcesz, to możemy ci zrobić blue.
Panowie, bez buffów, kurwa.
<laughs> Bez bufów. <laughs> Nie oszukujmy, co?
Co to jest to było w ogóle?
Gramy bez buffów, bez farmy na midzie.
Czemu bez farmy na midzie, jak ja właśnie farmę na midzie robię?
Patrzcie na
Ty tylko na topa gramy.
stou.
No.
Gramy tylko top.
No dobra, no to idę tylko top. Dużo walk na poziomie niepełnosprawnych postaci, które nie mają skilla. Okej.
A może zrobimy tak, że jak stracą...
Nie ma panciaka z nami.
Co? Padłem, nie?
Uważaj sobie.
Oj, co by amator chciał mnie trafić gitką.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bo wiesz, mogliśmy grać albo na topa, na bota, bo w sumie na midzie, midem się szybciej wchodzi do bazy niż z innej strony.
No. Trochę tak jest. Dobra, idę. Boże, mam najwięcej asyst ze wszystkich. 15.
Fajnie, dużo teamfightów, nie? Można się nauczyć grać.
No.
<laughs> Nie gramy nexta, ja już będę szedł spać. Już miałem tego nie grać. Ktoś się tu pyta. A czemu oni przegrywają te teamfighty? Co mają gorsze postacie?
Trzeba uważać na Ankę, bo ona tylko czeka, aż będzie w kupie.
A co ona wtedy rzuca?
Ulti. O, właśnie Miśka.
Kurde.
A, Anka poszła, już nie ma jej. Dobra, B, B.
Dobra, co się stało?
Cofnij się. Dobra.
Teraz.
Katarina nie wie, czy się ma cofać, czy nie. No już chyba już nie zdążymy, wiesz, mamy po 2 sekundy. Dobra, cofaj się. <laughs> Anka jeszcze dostała.
A wiesz co, sou? Spróbuj nowego itema złożyć. Wiesz jakiego?
Jakiego? Ten dead ktoś tam?
Madżeja, no.
Nie, nie chcę teraz kombinować, nie ma po co.
Ale słuchaj, złożysz go i za każdą asystę dostaniesz staka, no nie? A za 20 staków masz tam chyba plus ileś tam tego. AP...
<laughs> Śmieję się z ciebie. Madżeja napisali na tym, na czacie.
Medjaya.
<laughs>
Madżeja.
Co ty na to, panciak Madżeju, ty jeden? W Warmongu.
Medjaya, nie Madżaja.
Patrzcie, jogurt jak stoi z przodu. Dzielnie.
Ja Madżeja.
Jogurt, mi się wydaje, że ta twoja postać na pewno ma potencjał. Tylko musisz podejść bliżej trochę.
<laughs>
Ale patrzcie, my nie puszujemy ani mida, no nie? Ani tego.
No.
Bota i same się puszują czasami.
No ale działka raczej nie rozwalą.
Balon. Tylko kwestia czasu, nie?
No, powiem ci, że koleś chyba tutaj chciał na kozaka, ale...
Chciał pokazać, że ma jaja, ale ich wcale nie miał.
<laughs> Nie, to nie z nami takie numery, co?
Nie, nie boję się. <laughs>
O, jogurt, ale puściłeś ulti. Madżej.
Teraz jakiś typ się podszywa po mnie, żebym się warmę Monga.
Halo? Dobra. Ulti.
Ja tam nie podchodziłem, nie?
Oj, ale dostałem.
Stójcie przy mnie, to ja was leczę, nie?
Mocna tą dzidę ma, co ona tak bije?
No bo Nidalka taka jest właśnie, czempion, co harpa dzida, nie? Ach, z Dzidy dostałem.
Oj, oj, oj.
Połknąłem Dzidę za sobą.
Oj. Zabiliście ich. No i dobrze.
I co, taka gra właśnie na samą linię jest bardzo fajna gra, nie?
No, powiem ci, że no, można by było to po prostu tą jednoliniową mapę kiedyś włączyć.
Ale wiesz, jakbyśmy grali na Twisted Tree Line, to tam jest 3 na 3.
Ej, pytają, pan Paciek pytają, po ile Madżej?
Majay, już ci powiem, Majay jest za kanapkę plus chlebem z masłem i orzechem.
<laughs> Jogurt? Czemu ty, jogurt, idziesz pod wieżą midem?
Cześć.
Nie, nie mamy iść midem, mamy iść topem.
A wiecie co, mogliśmy sobie zagrać tego, Dominiona, nie?
A jogurt przepchnął wieżę, co za typ.
To noob. Reportujemy go. Przecież widzisz, że już wygrywamy na topie, nie? Noob, totalny noob.
Patrz, oni se nie radzą z tym mobem, będą go bili teraz 15 minut. <laughs>
Ale wiesz, czasami warto zrobić właśnie takie gry z widzem dla beki, nie? No i ustawia się tylko, że na jedną linię gramy.
Dostała syfa nidalka i koniec. Oj, ale kurde mam. Oj, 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 biegną na mnie.
U.
No. Powiem wam, że mnie tu pocisnęli trochę. Ale chyba i tak w killach wygraliśmy. Weźcie tam, popchnijcie tego topa i kończymy. No, zaraz będzie ace.
O, jest Ania.
A jak ona to przed chwilą ją zabiłem?
Pobawimy się.
Aha, bo ona się już odnowiła. Nabijecie jeszcze 80 golda, bo potrzebuję do złożenia itema.
No my już to kończymy, nie?
Nie wiem, czy skończycie teraz, was pocisną pod tym, wiecie, pod respem swoim. No kurde, powiem wam, że... Mówicie, że się nie załapie na wielki finał? Ups. No. I koniec, co? I koniec. Nie, nic nie gramy, ja idę się kąpać i spać.
No widzisz, to było gra z... Masz zresztą pierwszą chyba grę z większą ilością widzów, nie?
Dobra, tu jest pokazany teraz end screen.
Aczkolwiek ja nikogo nie zapraszam do znajomych, którzy mnie nie grają przynajmniej 10 razy.
Tu nie czytam tych wiadomości, bo to musi być spam na pewno. Dobra, i koniec tego streama.
No, dzięki za grę.
Kończymy. Dzięki, dzięki jogurt. A my jeszcze, ja tu jeszcze wrócę tego na TeamSpeaka. Dobra.